Jeżeli chodzi o tę kartę walk, którą tutaj złożyliście, to już jest trzecia gala, jeżeli chodzi o pay-per-view. Pamiętam naszą pierwszą, jak, jak spotkaliśmy się pod Krakowem w studiu telewizyjnym. Sporo emocji i od razu na końcu przypomniało mi się o Szymonie Bajorze, bo tam rzeczywiście Szymon przegrał pojedynek bardzo szybko, jeżeli chodzi o walkę wieczoru i o walkę o pas. Jesteś przekonany rzeczywiście, że on dojdzie z powrotem do tej walki o pas, czyli wygra z Oliveirą? Bo mówiłeś, że tak.
Taki, ta, tak jest jego cel i ta walka ma status oficjalnego eliminatora do pasa mistrzowskiego, tak? Że Oli, Oli Thompson wie o tym, on czeka już na wynik tej walki. No jeśli Szymon wygra, a tego mu życzę z całego serca, to będzie rewanż z Oli Thompsonem. No, tak jak wspomniał Szymon, to Oli zrobił z niego maszynę do zabijania, bo ta porażka mu dała bardzo dużo. On przewartościował całą swoją sportową karierę, dużo zmienił w swoich przygotowaniach i jest sto razy lepszym zawodnikiem niż tego feralnego dla Szymona wieczoru.
Dziewięć walk na F E N trzydzieści dwa. No i tak patrzę na tę kartę walk i się zastanawiam, czy nie boicie się, że nie ma takiego magnesu jak do tej pory dla kibica niezwiązanego typowo z M M A. To jest taki test dla was?
Tak, cały czas uczymy się tego pay-per-view, sprawdzamy różne możliwości. W pierwszej, w pierwszej gali pay-per-view F E N dwadzieścia osiem był Krystian Pudzianowski, który, który nie jest takim stuprocentowym zawodnikiem. Jeszcze można śmiało powiedzieć, że to była walka freakowa, jego z Piotrem Szeligą. Potem wzięliśmy Trybsona, który też ma status celebryty, ale już jest zawodnikiem M M A, czyli troszeczkę y, zwolniliśmy tempo freaków, a teraz jest karta czysto sportowa, tak? Cały czas analizujemy ten rynek pay-per-view, uczymy się, chcemy wiedzieć, ile wart jest czysty sport, czy tym samym sportem można zawojować rynek, czy trzeba jeszcze coś dokładać. Także patrzyliśmy też ostatnio na galę naszej konkurencji, która również robiła sportowe karty i to też się jakoś obroniło. Także cały czas się uczymy, rozwijamy się, ale chcemy wiedzieć, w którą stronę to trzeba iść.
To troszkę a propos tego, tego tematu, który tutaj był wywołany przez i komentarza Marcina Łazarza, właśnie dlatego, dlaczego pojawiają się tacy zawodnicy, a nie inni. No taki jest po prostu rynek i, i tak sobie to tłumaczymy.
Ale o jakich, jakich zawodników teraz mamy na, na myśli?
Nie, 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 mówiłem o, to, mówiłem o, to, o tym, tak, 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 dokładnie <laughs> ten temat.
A, o, o freakach, rozumiem. No, no niestety, no, takie są realia w naszym kraju, tak, że walki celebrytów, czy też streamerów, youtuberów, którzy mają duże zasięgi w social...
Chyba nie tylko w naszym.
Słucham?
Po prostu tak jest.
No nie, no akurat w Stanach Zjednoczonych czy w Rosji tak nie ma, tak? No nie wiem, czy to jest trend światowy.
Nie no, Mayweather ma, Mayweather ma walczyć, wiesz, stumilionową, stumilionową
No nie wiem.
No jest jakiś taki trend, no.
walkę z, z youtuberem. Z...
Jest taki trend, no zwiąże, wiąże się to wszystko no, w świecie, w którym żyjemy.
Dokładnie, no.
Internet rządzi światem i liczą się zasięgi ludzi. No, zawodnicy stricte sportowi nie mają czasu tak być aktywnych, aktywni na tych social mediach, jak stricte tacy ty, typowi influencerzy, no ale cały czas się rozwijają, to, to, to się zmieni. Myślę, że sport też, też się obroni, że mamy swoją stałą widownię, yy, która ogląda wszystkie nasze gale i że i tym razem będzie podobnie i że ten wózek bez freaków również pociągniemy.